Po co trzeba uczyć się języków obcych? O tym wiedzą już nawet przedszkolaki.
Żeby potem, jak na przykład ktoś pojedzie na wakacje, żeby umieć język, język angielski.
Im wcześniej zacznie się naukę, tym lepiej. Dlatego normą jest już dzisiaj angielski w przedszkolach, nawet jeśli wydaje się, że w tym wieku dzieci jeszcze niewiele mogą się nauczyć.
Od najmłodszych lat y, najlepiej dzieci zapamiętują i osłuchują się w obcym języku. No a później, jak wie, same wiemy, to w życiu bardzo, bardzo pomaga i no, ciągle ten język jest potrzebny. W tej chwili no, w zasadzie jesteśmy kulawi, jak nie znamy języka obcego.
Dzieci z dwudziestu przedszkoli z gmin Olkusz, Bukowno, Bolesław i Zesławkowa na pewno pod tym względem kulawe nie będą. Zorganizowano dla nich nawet przedszkolną olimpiadę języka angielskiego. Losując zadania przy kole fortuny, przedszkolaki pokazywały, ile już potrafią.
Olimpiada to brzmi dumnie, ale to jest w zasadzie taki konkurs i finał zabawy z językiem angielskim. Chcemy pokazać, po co najmłodsze dzieci uczymy języka angielskiego. Chcemy pokazać się rodzicom, czego nauczyliśmy się, co potrafimy, jak wyglądają lekcje języka angielskiego w przedszkolach.
Dzieci zgodnym chórem śpiewały więc piosenki, które pomagają im zapamiętać, jak po angielsku nazwać zabawki, owoce czy części ciała. Były też zadania rysunkowe. A kiedy padało pytanie, najchętniej odpowiedziałyby na nie wszystkie przedszkolaki, które tego dnia zgromadziły się na auli Olkuskiej Szkoły Podstawowej numer dziewięć, a nie tylko te, które akurat zostały wywołane do odpowiedzi. Bo oczywiście angielskiego w przedszkolach nie uczy się tak jak w szkole, nikt nie wkuwa na pamięć słówek, a tym bardziej nigdy nie pada słowo gramatyka.
Uczymy się słownika angielskiego. Siadamy na dywanie i pani nas uczy różnych słów po angielsku. Bawimy się, piosenek się uczymy.
A potem można pochwalić się takimi umiejętnościami.
Are you sleeping? Are you sleeping? Brother John, Brother John. Bim bam bom, bim bam bom.
Nic więc dziwnego, że na takich lekcjach jest po prostu Iwona Krzystanek, Przegląd Olkuski Live.
Fajnie.